I kolejny odcinek z Alana Wake'a. O, bateryjki. Hmm, rewolwer. Jak w ogóle sytuacja? Rewolwer jest. Okej. Co tu jest? Amunicja do strzelby, super. Jest przeładowana, jest przeładowana. Tak, myślałem, że coś tu zaraz będzie. Hmm, razem raźnie, jakiś achievement. Prawdopodobnie, żeby załatwić czterech jednym strzałem z rakietnicy? Dobra, jest, otwiera się, ale ja bym zajrzał jeszcze tutaj. W takim razie, jak oni stąd powyłazili, coś tu może być. To jest termosik z kawą. Dobra, jeszcze jedną flarę mam. Dam racę, racę. No jest trochę mocniejsza ta latarka. Jest, dobra. Trafiony, zatopiony. Tylko czy tu coś będzie? Nie. Okej. Ta strona czysta. In light you can hurt them. No to, to wiem, no to ty nie powiesz. Już z trzy cztery godziny świecę im latarkami po mordach, żeby zrobić im krzywdę, a ty mi teraz opowiadasz.
We take the facts of our existence for granted, unaware that they are merely a thin veneer of desperate self-delusion covering a vast cosmos of madness and horror.
O. To mogę? Nie mogę. No.
All too often, the stars are right in Night Springs. Tonight's episode, A Family Occasion.
Co to w ogóle jest? O. Dobra.
Journalist Alvin Derleth's trip to study the local customs of an insular community in Night Springs has been less than successful.
O, jest. Ta audycja radiowa jeszcze jakieś ciekawe, ale... Te audycje radiowe to jeszcze jakieś ciekawe, ale ten pseudoprogram straszny taki, ojejku, jejku. Ciężko się aż tego słucha.
Nie, serio? Heavy metal. To szybko poszło. No, mega szybko poszło. No, te flasze to jednak robią robotę. Dobra, tu mam amunicję do rewolweru, trzy race, amunicja do rewolweru. No. Tutaj jeszcze kolejne. Ja myślę, że z samymi racami też by poszło. No, ale to podnieś, baterię podnieś. A nie, baterię też mam już na maksa. dwadzieścia. Kurde, ale zarobiony jestem. A tu? A race. Okej, a tu możesz wejść? No nie możesz. Za proste by to było. Dobra, zmień mi na racę. Mam jedenaście. I co? Jazda, otwieraj. Baterię, no, baterię mam na maksa. Coś jeszcze tutaj? Nie. Okej. Eee, jest, przyjaciel. No i co? Jest samochód. Aha, <laughs> okej.
I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. The coal mine wasn't far now. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw.
Tam coś? Wstecz jak się cofnę? Nie, pewnie będę biegi, biegi. Nic tam nie będzie. Innym razem będziemy próbować. Ale w ogóle jest dzień. Masz w ogóle jakikolwiek ekwipunek? Nie. No tak, dzień jest to w dupie ze wszystkim. Zostaw wszystko, co zebrałem, wszystkie race, wszystko. Po co ci to? Już następna noc nie nastanie. Nie będzie znowu cieni próbujących cię zabić. No ziomeczek nie myśli. Przyszłościowo.
No. Ciekawi mnie ten wątek z tym F B I. Może co on odjebał w takim razie, że F B I go tutaj goni. Goni. Szuka. Mogę auto? Mogę. Oj, sorry. W sumie jest napisane idź do kopalni, a ja jadę. Co znaczy, że robię to źle? Czekaj, czekaj, wyjdź z auta. Bo to jest chatka puchatka. Pokaż mi, co jest w środku. Jest radio. Super.
This is Pat Maine, and you're listening to K B S F M. Folks, I want to apologize for kind of abandoning you to that looping music track last night, but I was detained. You see, I encountered a big shot G-man with an itchy trigger finger who could use a, a lesson in manners and a boot in the ass, not necessarily in that order either. Now, folks, I know I'm not being very informative here, and I apologize for that. I really should just keep quiet, but I'm just so peeved right now, because some people just shouldn't be carrying badges. I'm just glad that our Sheriff Breaker was there to straighten things out. And if someone I met last night is listening, let me just say, I'm sorry if my mouth got you in trouble.
No.
I'm pretty sure you're not the bad guy here. Godspeed, son. I hope you know what you're doing. Now, on a lighter note, I'll be talking to Doctor Nelson all morning. But first, a little music.
Okej. Okay. Muzyki oczywiście nie, nie, nie będziemy słuchać. Mogę kolejne auto sobie wziąć. Nie, pojedziemy już jeepem. <clears throat> Fajnie, że chociaż on uważa, że nie jesteśmy tym złym. Ja z buta to bym leciał tutaj cały odcinek.
Jak nie dwa. No, ile ci się w ogóle jedzie? No jednak to auto jedzie, no szybciej niż Alan biegnie, czy tam chodzi. E, tutaj oczywiście wejdziemy na tą wieżę. Ja wiem, Alan, że no, małżonka czeka, no ale bez manuskryptu nie możesz się tam pokazać, dlatego sprawdźmy, czy tutaj nie ma żadnej strony. Nie, jest radio kolejne.
Welcome back to K B F F M. Hope you enjoyed that tune. Now, Doc, you were talking about life and finding that special someone, that soulmate.
Well, you were talking about that. I was saying I don't buy it.
Well, see, to me, that's strange because I always pegged you as a hopeless romantic.
<laughs> You got me there, Pat. But I think love's where you look for it. And you do a lot of looking, sure. But the idea that there's that one special person out there for you, and if you miss that chance, it's gone forever and you're forever incomplete. I mean, isn't that depressing? Or heck, childish even? There's plenty of fish in the sea.
<laughs> And apparently a fisherman has a fishing analogy for everything, but what you're saying, isn't that a little harsh?
Well, no. What I am saying is that your potential for finding that connection isn't limited to what's essentially a chance encounter. How is that harsh?
Hmm.
Yeah, well, I guess that's a nice thought, but let me say something personal here.
Okay.
Now, well, I, I don't disagree with you exactly, but I can't really fit that together with what I feel, what I what I felt for someone, because she was the one. She was. And she, I let her drift away from me. Maybe I didn't put in the work, I don't know, but, well, since then, and it, it was a long time ago, but, but since then there hasn't been anyone, not like her. And I'm not saying I dwell on her or haven't moved on. I like my life. I'm not living in the past, but I do miss the way she completed me.
You can't argue with the heart, Pat.
Uh, I'm sorry, folks. I had kind of a scary experience last night, and let's just say it's shaken a few things loose.
Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Niby audycja muzyczna opowiada o miłości. Wsiadamy w naszego kradzionego Jeepa. G T Alan Wake. Um, zajrzymy. Jak są jakieś manuskrypty, to oczywiście trzeba je znaleźć. Co to robisz?
Gościu. Jest. Tak coś czułem. E, mogę tu?
I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now.
Czekaj, gdzie jest moje auto? <clears throat> Czy moje? Gdzie jest moje kradzione auto? Jest. Bang. Ciekawe, czy będą tam te cienie. Bo może i nie jest środek nocy, ale będzie ciemno. Tu? Nie, ale też coś jest. No dobra, idź do kopalni. Eee, e. Bo takiego na środku drogi nie zauważył. Tam, kurczę, chodzę, szukam i tak dalej, to bym takiego czegoś nie zauważył. O, cutscenka.
I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind, ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back, or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up.
God damn it. Nie, jest wszystko.
Wake.
Where the hell are you?
Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting.
I'm through being jerked around by you.
You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other?
I want to talk to Alice.
Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake.
Hello? Hello? Ah! I'm gonna kill him! I had to get to Mirror Peak.
Ale przynajmniej...
Co jest?
It was close, maybe closer than ever before.
Okej. Co to? Rewolwer. Nie wiem, to rewolwer mam. Aha, amunicję na maksa można sobie wziąć. O, to będzie walki zaraz. Dobra. Wracamy się po amunicję, która była tu. Hm. Nie wiem, te latające przedmioty to są... No, są niesamowite po prostu. Gra robi wrogów tak naprawdę z każdego przedmiotu. Ej, granaty. No i co? Niech zgadnę. Ja tu przejdę, to się zamknie. Jup. No, chodź, chodź.
Okej. Mm, spoko. Heh. Zamknięte w środku. Co pewnie byśmy chciał zrzucić z tego. Dobra tam. Aha, no ta. Jedno, a drugie? No, i mamy to. Nie trzeba było zużywać dodatkowych baterii.
What the hell?
No, no, no. Tak, tak. Już tam schodzę. Goddammit.
The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution.
Może tak? I co, teraz mogę? No jasne.
Hehe. Fajnie, wszyscy leżą. Tak, możesz zostawić na przykład tak auto z włącz... Nie, nie możesz. No, to też takie. Ja bym zostawił to auto z włączonymi światłami. Dobra, myślę, że tu skończymy. Dzięki bardzo za oglądanie. Nara.